Cześć, witajcie, z tej strony Tomi Chichacho z kanału Crypto Wars. Pamiętajcie, że wszystko, co usłyszycie w tym filmie, jest to tylko i wyłącznie moje zdanie i nie jest to porada inwestycyjna. Sami odpowiadacie za swoje pieniądze. Jeżeli jeszcze nie macie konta na Binance lub BitBay, to zapraszam na główny panel mojego kanału YouTube. Tu w prawym górnym rogu są moje linki referencyjne. Rejestrując się z linku na Binance'a dostaniecie 10% zwrotu prowizji, a na giełdzie BitBay kupicie kryptowaluty za złotówki. Dzisiaj mamy 5 czerwca 2020. Zapraszam na Kryptowiadomości. Mamy godzinę prawie że 19. W dniu dzisiejszym całkowity market cap wynosi 278 miliardów 400 milionów dolarów. Dominacja bitcoina 64,3%, a dzienny wolumen 67 miliardów dolarów. Cena bitcoina w tej chwili to 9734 dolary. Na początek wiadomość od nas z Polski, tak żebyście o tym pamiętali i mieli tego świadomość. Nadchodzi koniec bankowości za 0 zł. Prezes mBanku nie ma wyjścia, ktoś musi zapłacić. No tak, zgadnijmy kto, wiadomo. Klienci, czyli my, osoby, które musimy korzystać z usług bankowych, byśmy na pewno nie chcieli, no ale musimy, bo niektóre rzeczy trzeba załatwiać przelewami i tak dalej. Także prawdopodobnie już niedługo, niedługo jeszcze w tym roku powrócą wszelkiego rodzaju opłaty za jakieś tam korzystanie, za już w tej chwili już w niektórych bankach płaci się za wypłacanie gotówki z konta w placówce banku, czy na przykład za obsługę w bankomacie. Także tutaj trzeba myśleć o DeFi, pomyśleć, jak do tego się przygotować, żeby no po prostu tak, żeby nie tracić pieniędzy. A jak to wszystko wygląda w liczbach, tak żebyście mieli tego świadomość. RPP obniżyło stopy procentowe z 0,5% do 0,1, czyli do 0,1% o 140 punktów bazowych, czyli wpływ Wpływ z kredytów będzie mniejszy w Banku Millennium. Zostało to oszacowane, że w Banku Millennium około 85 do 90 milionów złotych, w mBanku 250 do 300 milionów, BNP Paribas 195 do 230 milionów, Getin Noble Bank 140 do 200 milionów złotych. Także o tyle banki będą miały mniejsze wpływy z odsetek za kredyty, które ludzie biorą. W związku z czym no koszty na kogoś będą musieli przenieść, tak? Dodatkowa informacja jest o bankomatach Euronetu, gdzie <clears throat> zostały wprowadzone limity wypłaty do 1000 zł już jakiś czas temu, co prawda, ale pamiętajmy o tym, jeżeli bankomaty wprowadzają jakieś ograniczenia w wypłacie, w możliwości wypłacania, no to coś musi się dziać, tak? Lepiej, jak już trzymacie gotówkę, to lepiej ją trzymać w domu pod poduszką niż w banku, tak? Bo jak wprowadzą nam jeszcze ujemne stopy procentowe, to będziemy płacić za trzymanie pieniędzy w banku, tak? Wpłacimy sobie, nie wiem, 100 zł, będzie stopa ujemna, to za każdy miesiąc powiedzmy będą nam złotówkę zabierać, <laughs> dlatego że w banku trzymamy. Także, a w ogóle najlepiej jest nie trzymać gotówki jako takiej złotówki, lepiej w jakichś walutach. Przenosimy się do Szwajcarii. Szwajcarski bank Maerki Baumann wkrótce wprowadzi usługi kryptowalutowe. Zostanie dodana opcja dla inwestorów instytucjonalnych na handel kryptowalutami, także będą to takie na początek waluty jak Bitcoin, Ethereum, XRP, Bcash oraz Litecoin. Co ciekawe, wkrótce planują również wprowadzić możliwość obrotu tokenami ERC20, także za jakiś czas instytucje w tym banku będą mogły spokojnie sobie inwestować również w ERC20, także bardzo, bardzo dużo różnych projektów będzie dostępnych. Jaki przede wszystkim plus to daje? Przede wszystkim instytucje nie będą musiały się zastanawiać, gdzie i w jaki sposób przechowywać swoje kryptowaluty. Ten bank, czyli Maerki Baumann, będzie zarządzał portfelami kryptowalutowymi Na zasadzie takiej jak Bakkt, jak Coinbase Custody, czyli firmy duże, ludzie z dużymi pieniędzmi nie będą musieli się zastanawiać, gdzie i jak przechowywać swoje klucze prywatne, jak obsługiwać portfele. Będzie to na zasadzie takiej samej, jakby trzymały po prostu swoje pieniądze w banku. W ten sam sposób będą tam przechowywały w tym banku swoje kryptowaluty. Tutaj jest fajna wypowiedź przedstawicieli tego banku. Dzięki obrotowi i przechowywaniu aktywów cyfrowych nie tylko wkraczamy w nowy obszar działalności, ale również tworzymy dodatkowe możliwości inwestycyjne dla naszej podstawowej działalności. Przyniesie to korzyści młodszym, zaawansowanym technologicznie segmentom klientów, jak również klientom prywatnym i instytucjonalnym, którzy chcieliby poszukać nowych źródeł zwrotu w sferze cyfrowej lub zdywersyfikować swoje portfele. Także to jest bardzo, bardzo fajny sygnał, tak? Bardzo fajna sprawa. Dlaczego? Przede wszystkim tutaj wspomnę o ETF-ach. Głównym powodem, dla którego ETF-y do tej pory nie zostały zaakceptowane, główną taką przeszkodą to jest właśnie problem z przechowywaniem kryptowalut przez duże instytucje, przez dużych inwestorów, tak? Także tutaj jedna firma za drugą wprowadza takie usługi i po prostu po pewnym czasie prawdopodobnie jak Amerykanie stwierdzą, że okej, to działa, faktycznie można bezpiecznie duże, duże sumy, duże kwoty, wartości duże kryptowalut przechowywać w bezpieczny sposób, jest to gwarantowane przez banki, przez duże instytucje, może w końcu doczekamy się ETF-ów. Przenosimy się do Argentyny, tutaj już nie jest aż tak kolorowo, wręcz na odwrót. Rząd Argentyny dąży do powstrzymania handlu kryptowalutami w celu zmniejszenia ucieczki kapitału w obliczu kryzysu hiperinflacyjnego. W Argentynie w 2019 roku zanotowano mniej więcej 50% inflacji, czyli możemy mówić, że jest to hiperinflacja. Także rząd Argentyny chce zablokować obrót kryptowalutami. Próbują zablokować local bitcoins, ponieważ ludzie po prostu uciekają, tak? Uciekają z ich waluty, sprzedają argentyńskie peso, kupując, zamieniając na bitcoina, na dolara, na euro, a nie bardzo mają jak to zrobić.
bądź po prostu kursy wymiany w Argentynie, powiedzmy tego ich peso na dolara czy euro są mało korzystne, no to korzystają tutaj z bitcoina, tak? Także za peso kupują bitcoina i bitcoina sobie albo trzymają, albo niektórzy sprzedają do dolara lub do euro i w ten sposób jest odpływ tego kapitału z ich rynku. Także jak jest duża, duża wyprzedaż waluty, no to wtedy wiadomo, jest inflacja i ceny wtedy rosną. Także no niestety z Argentyny mamy gorsze wiadomości. Na Bitcoin East możemy przeczytać, że przeprowadzono badania, które wykazały, że prawie 10% całkowitej podaży bitcoina jest nieruszone właściwie od samego początku, no powiedzmy od początku, tak, od 10 lat. Te portfele, jedne z pierwszych portfeli, które powstały z dużymi, bardzo dużymi ilościami bitcoina, od 10 lat nie zostały w ogóle ruszone. No oczywiście do tego w tym trzeba wziąć wszystkim pod uwagę fakt, że na pewno część portfeli już nigdy nie będzie ruszona z tego powodu, że znamy historię, że ludzie pogubili klucze prywatne czy seedy do tych portfeli, także jakaś tam część bitcoinów jest trwale, trwale zablokowana, tak? Trwale zablokowana. Tutaj wyliczono, że dokładnie 7,78% bieżącej podaży nie zostało przeniesione, czyli ruszone z tych portfeli w ciągu ostatnich 10 lat. Daje to nam na dzień obecny wartość 13 miliardów dolarów, czyli Bitcoin o wartości 13 miliardów dolarów nie jest w obiegu. Nie jest w tej chwili w obiegu. Także to no, zmniejsza to po prostu ilość dostępnego bitcoina na rynku. Także tutaj też to ma znaczący wpływ i no tutaj się szacuje, że bitcoin dojdzie powiedzmy do tych 100 tysięcy dolarów. No nie wiem, zobaczymy. Tutaj nie ma co spekulować, bo równie dobrze za rok może być i za 1000 dolarów, jak się okaże, że wszystkie kraje zrobią taki manewr jak z wirusem i się dogadają, że robimy wszystko razem w jednym kierunku i na przykład zakażą Wprowadzą zakaz używania kryptowalut i zbanują na całym świecie bitcoina i wiadomo, że wtedy nic już z tego nie będzie. No ale ogólnie ta informacja no jest po prostu bardzo dobra, tak? Jest bardzo dobra, ponieważ ilość dostępnego bitcoina na rynku po prostu jest cały czas mniejsza. Firma The Blocks Larry Kermack przeprowadziła inne znowu badania i wychodzi z nich, że rynek instrumentów pochodnych bitcoina rośnie szybciej niż rynek spot, czyli rynek fizyczny, tak? Fizycznego bitcoina dostępnego, co sugeruje rosnące zainteresowanie przede wszystkim instytucji i dużych klientów. Tak, dla wyjaśnienia i rozjaśnienia, rynek instrumentów pochodnych to są po prostu kontrakty futures i opcje, tak, na bitcoina, opcje są od niedawna. Rynek kontraktów futures wynosi w tej chwili, obroty wynoszą 558 miliardów dolarów, na opcjach to jest 3,1 miliarda dolarów. Opcje są w sumie od dosyć niedawna, także tutaj jeszcze to dopiero zaczyna się wszystko tutaj rozpędzać. I stosunek do rynku fizycznego, który wynosi 106 miliardów, przekracza w tej chwili 5, tak? Wcześniej był stosunek 2,3, w tej chwili już jest 5, także widać, że tutaj jest wykres, tak? Na tym wykresie widać, jak stosunek rynku tak zwanego, tak to nazwijmy, tak? Papierowy bitcoin, tak jak jest papierowe złoto i fizyczne złoto, tak samo tutaj mamy papierowego bitcoina i fizycznego bitcoina. Ten papierowy to są właśnie kontrakty wszelkie, instrumenty finansowe, a fizyczny, no to fizyczny, tak? Także tak to wygląda. No bardzo fajnie, tak? Bardzo fajnie, no bo widać, że ludzie z dużymi pieniędzmi wchodzą po prostu w rynek kryptografii. A jak już jesteśmy przy instrumentach pochodnych, to mamy informację, że Coinbase przejmuje Tagomi. Przejmuje Tagomi, która jest wiodącą platformą maklerskiej kryptografii, czyli no tak, czyli tam, gdzie się gra na kontraktach właśnie terminowych. Tutaj już się nie będę o tym rozwodził za mocno. Jeżeli Was to interesuje, link zostawię Wam oczywiście pod filmem.
Potężna sieć marketów Walmart w Chinach łączy siły z VeChain w celu śledzenia produktów spożywczych. Oczywiście ma to na celu śledzenie łańcucha dostaw produktów spożywczych. Wiadomo, w Chinach jest problem. Podrabiają tam absolutnie wszystko, łącznie z jedzeniem, które nie wiadomo skąd tak naprawdę trafia do sklepów. I tutaj sieć Walmart postanowiła, że tutaj dzięki blockchainowi VeChain będzie tutaj nadzorować, skąd te produkty spożywcze faktycznie pochodzą, tak, żeby nie było jakichś problemów. Także zostanie do tego wykorzystana platforma Toolchain wraz z czujnikami oprogramowania, czujnikami sprzętowymi, czyli prawdopodobnie takimi jak w projekcie Wabi, i technologii internetu rzeczy, czyli IoT, tak? Także tutaj wszystko może w Chinach zacznie się jakoś normalnie układać, no ale dzięki temu na pewno do opinii publicznej, do szerokiej opinii publicznej trafi informacja, że tak duża sieć wykorzystuje technologię blockchain. Hakerzy, którzy w 2019 roku wykradli bazy danych mniej więcej 5000 adresów e-mail z platformy Coinsquare, przygotowują się do ataku polegającego na zamianie kart SIM, na podmienianiu kart SIM i próbach na pewno logowania się tutaj na konta. Najpierw hakerzy chcieli sprzedać te dane, te 5000 adresów e-mail z powiązanymi kontami, jednak co ciekawe, postanowili, że prawdopodobnie sami będą to robić. Także no nie wiem do końca, czy to jest prawda, czy tak faktycznie by chcieli się hakerzy ujawniać. No ale na Cointelegraph pokazał się taki artykuł, w związku z czym go tutaj wam wrzucam, bo no jest to portal jednak, który jest dosyć rzetelny, także warto na to zwrócić uwagę i pamiętajcie, pilnujcie swoich kont, zabezpieczenia 2FA, Dwuetapowe zabezpieczenia, tak, żeby no nie dawać szans, znaczy żeby zminimalizować szanse na to, żeby wam gdzieś zhakowano jakieś konta. No i przede wszystkim co? Przypominam, po raz kolejny i będę za każdym razem do znudzenia o tym mówił, nie trzymamy kryptowalut na giełdach. To jest najgorsza rzecz. Na giełdach, na portalach, na portfelach online, czyli jakichś tam w przeglądarkach, jakichś internetowych portfelach, tylko w normalnych, dedykowanych najlepiej do konkretnych kryptowalut. Mamy tutaj najlepszych wróżbitów na całym rynku, czyli Bloomberg, do spółki na równi z CNN. Jak Bloomberg lub CNN mówi, że Bitcoin będzie rósł, no to najczęściej dzień albo dwa później Bitcoin spada. No i na odwrót, jak mówią, że będzie spadał i że to już jest koniec, to zaraz potem często cena idzie do góry. Także taki dobry dosyć barometr. Przypominam, że mamy weekend, właściwie weekend już się zaczął, piątek, piątunio, piątuniunio. Godzina już prawie 19. W poprzedni weekend nie było jakiegoś znacznego ruchu ceny Bitcoina, także tutaj jeżeli macie jakieś pozycje otwarte na Bitcoinie, zwłaszcza na dźwigni, to pamiętajcie o stop lossie na wszelki wypadek. Wiadomo, może być różnie, tak? Trzeba dbać, przede wszystkim trzeba pilnować, żeby mało tracić, a najlepiej nic nie tracić i wtedy się zarabia. <laughs> I wtedy się zarabia. Także tak, tutaj, tak jak mówię, no Bloomberg przewiduje, przepowiada, że Bitcoin jest gotowy, żeby przebić 10 tysięcy dolarów. No, moim zdaniem może to być różnie. Zaraz tutaj jeszcze szybko rzucimy okiem na wykres. A na wykresie Bitcoina co widzimy? To jest interwał 4-godzinny. Przejdziemy na jeden dzień. I słuchajcie, co tu przede wszystkim jako pierwsze rzuca się w oczy. To jest ten główny trend, tak? Od samego dołu. Tutaj jest górny. No i tak, tu był atak, tu były próby, nie doszły i teraz to, co mieliśmy ostatni pump and dump w sumie, tak, na Bitcoinie, no to tutaj nam doszło po prostu do tej linii oporu, tak, do tych 10 tysięcy. W tej chwili cena idzie dalej do góry, ale moim zdaniem tu jeszcze się nie przebije. Dopiero pewnie jeszcze Pewnie jeszcze sobie gdzieś tu zjedziemy. Tak myślę, mam taką nadzieję. No zobaczymy, tak? To ja nie będę wróżył z fusów. W każdym razie pokazuję wam, co widać na wykresie, tak? Także tutaj takie wróżenie z fusów, że jest gotowy do przebicia 10 tysięcy. No tak, no brakuje <laughs> 280 dolarów niecałe, także tutaj można mówić, że jest gotowy do przebicia 10, 15, 20, albo że jest gotowy równie dobrze do zejścia do tej linii, że Bitcoin równie dobrze można wróżyć z fusów, jest gotowy do zejścia do 5000. To jest taka sama po prostu wróżba. No i na koniec ulubieniec tłumów, czyli Craig Wright, który znowu wymyślił niesamowitą historię. Mianowicie okazuje się, że rok przed tym, przed premierą pierwszego iPhone'a, Craig Wright już używał iPhone'a, także miał chyba jakiś <laughs> prototyp. W każdym razie tutaj też już się nie będę rozwodził nad tym artykułem. Jeżeli kogoś to interesuje, to sobie doczyta. Craig Wright jest bardzo podobny do naszego premiera. Drugi Pinokio, czyli Pinokio 2.0 cyfrowy, Craig Wright wymyślił. Tak szybko powiem, w 2007 roku była premiera pierwszego iPhone'a oficjalna, a Craig Wright w oświadczeniu, tutaj w zeznaniach przed sądem, chodzi o tą sprawę Ira Kleiman kontra Craig Wright, chodzi o zwrot tych bitcoinów, tak? To tutaj w tym zeznaniu w sądzie Craig Wright powiedział, że przez 7 dni w 2006 roku używał iPhone'a. Także tutaj troszkę można się pośmiać. Wiadomo, no człowiek jest po prostu niepoważny. No i dotarliśmy do końca. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, tak żeby YouTube lepiej pozycjonował mój kanał. Jeżeli nie subskrybujecie, zasubskrybujcie. Jeżeli nie macie dzwoneczka włączonego, to go włączcie taki obok. Wtedy będziecie dostawali o tu w tym miejscu powiadomienia. To by było na tyle. Trzymajcie się, cześć, hej.